No siemanko ziomale, jak tam żyjemy? Dobrze? Jak widzicie, jesteśmy w parku. Bardzo ładnie, nie? Kolorowo jak widać. Spójrzcie na to, na drzewach liście, pączki i inne rzeczy. Trawka rośnie, zielona, piękna. Aż cudownie w to chce żyć. Ehm, słyszałem, że Tiger jakoś kiepsko wypadł z rapowaniem od was, co? Czemu tak piszesz, że Kobra jest lepsza, czyli ja? Ej, no nie mówcie tak, że ja jestem lepsza od Tigera, bo tak naprawdę to oboje jesteśmy lepsi. No jak wiadomo, nie? Oczywiście. E, chcecie jakiś może mały kawałek, żebym zarapowała wam? Tak? No dobra. Tylko muszę pomyśleć, co to może być. Wiosna? Wiosna, lato? Nie ma sprawy. Zaraz coś się wykombinuję. No dobra, no to jedziemy, kochani. Dajemy czadu, nie? No, ziomale, spójrzcie, gdzie jesteśmy? To jest park, zajebisty park, gdzie wszyscy ludzie przebywają w parku. Jak widzicie, nie tylko ludzie, którzy są normalni i tylko pijosi przebywają w tym. Jak widzicie, jestem w parku, lubię kolorowo i wesoło, jak to wiadomo, ptaszki świerkają, ludzie chodzą i spacerują. Jest para młoda, która w parku się całuje. Dobra, na tyle koniec, bo już nie chce mi się więcej. Jak wiadomo, będę robić pokrócej. E, słyszałem, że chcecie e, ode mnie jakieś płyty z moimi <laughs> kawałkami. To ja wam powiem tak. Dobra, e, będzie się mieć, tylko kto lepszy, ten pierwszy. Wyścig szczur, szczur, szczurów będzie, sorry. E, kiedy, co, jak, to będziemy wam informować. Nic nie wiadomo, nie napalajcie się tak mocno, ziomale. E, pozdrawiam was wszystkich, buziaki, no i do następnego razu.